Cześć, dzień dobry moi kochani, witam was w kolejnym vlogu. Wczoraj wam wyedytowałam po dwóch tygodniach vloga, przyznaję się. Spoko, to bagażnik coś mi strzelało, wiecie? E, nie wiem, czy mnie słychać. Mój zajebiście seksowny głos już jest dobrze. Uwierzcie mi, było gorzej. Mm. Dzisiaj mamy sobotę. Ja mam wolne. Ja mam wolne przez najbliższy tydzień. <coughs> Od wczoraj, gdyż mam zapalenie oskrzeli. Tak, musiałam wyjść. Przyznaję się bez bicia. Mama na mnie krzyczała, no ale yy, za to, że mam wolne, mama mi go oddaje Igora, bo miała teraz chwilę Igora, bo miałam popołudniówki, <coughs> więc go miała. Yy, no a że już jestem w domu, bądź co bądź, bo jestem na L cztery, yy, no to <coughs> go oddaję. A że z Jarkiem w lodówce mieliśmy starą sałatkę jarzynową i światło, i jeszcze pasztet, e, to stwierdziłam, do której mam teraz ochotę. Mhm. To stwierdziłam, że mm, muszę jechać na zakupy, żeby moje dziecko miało co jeść. Tak? <coughs> Muszę zrobić zupę. Siostra za godzinę będzie od siebie wyjeżdżać. E, więc ja musiałam szybko jechać rano. Zrobię wam haul zakupowy, bo zrobiłam duże zakupy w Biedronce. Mam nadzieję, że moje kochanie, że ja i mój chłopak nie zjedliśmy za bardzo. <coughs> Kurde. No więc y, musiałam zrobić większe zakupy w Biedronce, takie jedzeniowe. Mam nadzieję właśnie, że Jaruś y, wybaczy mi zakup patelni, ale było dwa plus dwa gratis. Y, I po drugie jadę właśnie mu po też niespodziankę dla niego, coś co chciał. E, bo sobie coś zamawiałam i przy okazji jemu zamówiłam, bo po co dwa razy płacić za przesyłkę, stwierdziłam. Więc wiecie co, e, kupiłam patelnię, ale taką łoka, którego nie miałam, a mi bardzo brakowało. I drugą, która już wyszła też za połowę ceny, bo tam mm, w sumie którejś z tych rzeczy, bo było już wszystko w jednej cenie, oprócz tej patelni jednej. <coughs> Bo wyszło dwa plus dwa gratis, więc pokażę wam, co kupiłam. No, teraz jadę do paczkomatu odebrać właśnie jedną z rzeczy. Znaczy, no te rzeczy. Po prostu ja wszystko wam pokażę. Pokażę wam Biedronkę. Byłam w Pepco i Gusiowi kupić drugą czapkę zimową, bo jedną ma, tak? Ale wiecie co, drugą taką już Pepco, bo jedną mu zamówiłam na Allegro, pokażę wam. Drugą y, taką pepkową mu kupiłam. Wiecie, zamiennie, bo moje kochanie jest takie rozczepane, że czasami może jedna czapka zginąć na chwilę, bo on nie wie gdzie da, więc lepiej, żeby była druga zawsze zamienna. Jestem już tak nauczona. Także jedną mu zamówiłam taką, wiecie, fajną, taką, no, Przez internet. A drugą kupiłam też cieplutką, wzięłam tą taką cieplejszą. Mimo że ta druga była taka bardziej męska, ale ta jest bardziej ciepła, więc dlatego tą wybrałam. I rękawiczki młodemu kupiłam. Zobaczymy, czy będzie chciał chodzić w rękawiczkach, bo to jednak, żeby mu w łapki było ciepło. Dobra, jadę po niespodziankę i widzimy się już pewnie w mojej kuchni na holu zakupowym. Dobra, stwierdziłam, że będę Wam tak pokazywać. E, także tu jest pierwsza część, bo tam jest jeszcze reszta. E, tylko chciałam pochować najważniejsze rzeczy. To tak, mamy szpinak zrobiony, marchewka z groszkiem. Dawno nie mogłam znaleźć w Biedronce, one chyba są dopiero na zimę, tak mi się coś wydaje. Tu mamy łopat, nie, szynkę z wieprzową. Ona będzie na dzisiaj, na jutro <coughs> i pewnie jeszcze na pojutrze mięso na obiady. E, tu mamy jakieś batony z orzechami i czekoladą, tak przyznaję się, dla mnie. Tu mamy parówki z Tarczyńskiego, naturalne. I patrzcie się, jaki oni robią myk. Takie wielkie opakowanie, to nie super wielkie parówki. Wszystkie, ale to wszystkie parówki zajmują tyle miejsca mniej. Więc one są tak naprawdę takie malutkie. Więc tyle opakowania jest pustego. No ale mają dobry skład, także to jest kupione dla Jegusia. No i Jarek też często je. Tu mamy dwa sery, taki chudy i półtłusty. To będzie do twarożku. No i ogólnie kupiłam Igorowi Nesquik. E, w sensie kakao. Pierwszy raz mu będę dawać. Zobaczymy. Stwierdziłam, że mu dam mu też dodatkowo jeszcze troszkę kakao, bo to jednak troszkę więcej mleka spożyje. Tu mamy maślankę, bo chcę zrobić e, ciasto marchewkowe. E, dalej mamy jogurt naturalny, multivitamina, Tymbark, nektar z czerwonego grejpfruta, ketchup, który ostatnio tylko kupujemy, Heinz łagodny. Coś, co u mnie nie może zabraknąć, to jest passata, tu jest z czosnkiem. Bardzo lubię i jak robi Jarek krem pomidorowy z czosnkiem, no i ogólnie ten z czosnkiem. Majonez, bo już się kończy. Sól, bo też już się kończyła. Sos tartarski, bo ostatnio wylądował na głowie mojego syna, bo koleżance spadł, wiecie, i rozbiła cały. Dobrze, miał tylko siniaka, nic więcej. Tu jest akurat jakiś boczek rolowany. Cebula, bo będę potrzebować dzisiaj do mięsa. Tu są moje leki oczywiście, <laughs> jeśli chodzi o zatoki i zapalenie oskrzeli. Tu mamy sok malinowy, w sensie syrop, no bo to jest tak, wiecie, na ratowanie się. Yy, bo tu ja mam sporo soków malinowych, żeby wam powiedzieć. Także u mnie soczki malinowe są. O, i wiśniowy. No, także zaraz będzie druga część. Dobra, kolejna partia to tak, oczywiście banany, sucha krakowska, jaja.
Zestaw do rosołu z wolnego wybiegu z kurczaczka. Już go miałam, fajny rosół wyszedł i dużo mięsa tu jest. Tu mamy szynkę gotowaną. Kupiłam chałeczkę. Jeszcze była cieplutka, jak kupowałam, bo dopiero wypiekali. <coughs> Daję Gusia, wiecie, to z masełkiem. Tu jest boczek do y, żuru. Tu mamy pomidory krojone, gdzieś powinny być jeszcze jedne. Pietruszki dwie, nawet nie wiedziałam, że wziąłem dwie. Wafle mini ryżowe, zbożowe, przepraszam. Por, chleb, pomidory. Tak jak Wam mówiłam, zawsze jak biorę pomidory, to biorę w gałązce, które się trzymają na gałązce, wtedy mi się najdłużej trzymają. I najważniejsze to jest to, co jedna z rzeczy, których Jarkowi kupiłam. E, on wie tylko, że ma niespodziankę. Kupiłam mu Fałszywą Pandemię, trzeci tom. Bo on pierwszy, drugi czytał, trzeci już chciał, już czwarty, więc stwierdziłam, że skoro sobie kupuję książkę, <laughs> to czemu jemu nie? Moja książka to jest Niebieska Księga z Niebo. E, książkę tą kupiłam przez Big Beautiful Lulu, kiedyś tak się nazywa, Luizę. Z grubsza teraz jest na Instagramie, bardzo Wam ją polecam. <laughs> Jeszcze jej nie oglądacie, to ja Wam bardzo serdecznie polecam. Ona po prostu poleciła tą książkę. Za chwilę muszę dać na Instagram, że przez nią kupiłam książkę. Tak, także mm, podobno piękna książka, szybko się ją czyta. Faktycznie jest malutka. trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, ja to za, dałam za nią niecałe dwadzieścia złotych. Więc spoko. E, także mamy książki e, dla mnie i dla Jarka. To jest jedna właśnie z tych niespodzianek. Tam nie, po, nie pościelone jeszcze łóżko, ale, ale jak widzicie, robię Wam hola. Nie wiem, czy też tak macie, że jak hol, to ja tutaj od razu też sprzątam, dlatego tu już jest Saigon, bo ja już tutaj, wiecie, wycierałam. Z drugiej strony, muszę zmniejszyć ogień. Robi mi się już powoli na zupkę. To jest kość wędzona, to jest liść laurowy. Niestety ziela nie mam, siostra mi dowozi, bo jeszcze potrzebuję do, e, do mięsiwa będę potrzebować. Może to otworzę okno, bo... Także jest. Tu są moje przetwory. Ja robiłam w tym roku pierwszy raz. Mój tip, jeśli chodzi o rzodkiewkę, obieram ją, daję do wody, do miseczki. O wiele dłużej się, o wiele dłużej wytrzymuje w lodówce. Tak, tylko chciałam dodać. Ostatnia partia z Biedry. Także tu mamy kanapeczki takie mleczne dla Igora. Dwie paczki pa <laughs> parówy miałam powiedzieć. Kiełbachy. Jedna pójdzie dzisiaj do żuru, drugą to zawsze muszę mieć, bo Jarek lubi często sobie wieczorem. Tu mamy bonitki Ser królewski wędzony. E, żałuję, bo nie było sera białego wędzonego, bo się nawet pani pytałam. E, chrzanowa musztarda, bardzo ją <laughs> lubię, skończyła się. Bakusie dla, dla Jarka, tfu, dla Igora. E, masło, były trzy w promocji. Buraczki oczywiście zasmażone z cebulką. Jabłka i wiecie co, niestety w foliówce, ale chcę pokazać, ja najbardziej lubię, ja nie patrzę się, wiecie co, na, na nazwę, patrzę się na kształt i na skórkę. Takie właśnie jabłka, one tutaj są jako Koriland. Lobo też takie są. Igor bardzo lubi, one są mięciutkie, Igor też je bardzo lubi. Tu mamy dwie e, bagietki czosnkowe, jeszcze były cieplutkie, jak wyciągałam. E, następne pomidory, śmietana osiemnastka. E, tu mamy almettę z ogórkiem, z, ze szczypiorkiem. Tu mamy mleczko świeże. E, puszysty jest z chrzanem. Niestety nie było nigdzie almette z czosnkiem niedźwiedzim. Tu mamy drożdże, będziemy coś kombinować. Winogrona, e, szczypior, dymka, pomidorek, seler, ziemniaki, które się rozwaliły, ale one za chwilę będą brane pod uwagę, bo chcę zrobić, wiecie, żur już z ziemniakami w środku. I to jest właśnie jedna z trzech rzeczy, które, czterech rzeczy, które kupiłam, te dwa plus dwa gratis. Także organizer przyzlewowy do kuchni. Bo mamy ten, ja wam od razu pokażę. On jest, patrzcie się, jaki on jest co chwilę brudny. On jest z Pepco był za parę groszy, ale jest beznadziejny, bo to już jest oderwane i masakra. Do tego kupiłam, już powiem wam szczerze, że jakiś czas temu patrzyłam za tym. To jest yy, bambusowy parowar. Yy, jak robię bambuchy, czy cokolwiek, jeśli chodzi o... Bardzo lubię też, mi brakowało, bo ja robiłam, wiecie co, mm, na garnek sitko i sitkiem jeszcze taką miską przykrywałam. I ja się strasznie parzyłam, tylko rzadko robiłam, nie lubiłam. Bardzo mi brakuje na przykład broku z pary. E, takie rzeczy, wiecie, właśnie warzywa na parze. Ja bardzo lubię warzywa na parze. E, I rybę na przykład na parze bardzo lubię. <coughs> No i bambuchy jak robię, przypuśćmy, czy tam kluski na parze, to też bardzo je lubię. To jeszcze wziąłam ten dwa plus dwa gratis, no to są dwie patelnie. Jarek mnie zabije, bo mamy dużo patelni, ale mamy w tym patelnię Tefala Wok. Woka to już dawno chciałam kupić, Jarek powinien wiedzieć, bo ja zawsze patrzyłam za wokiem. A teraz mogłam skorzystać z tej promocji. Także wykorzystałam wok. Jestem bardzo zadowolona. Jeszcze Tefal. I to jest jeszcze drugie Zabyszyn patelnia. Patelnie zawsze się przydają. Wywali się te stare, wiecie, poniszczone. Także to jest już ostatnia partia z Biedronki. Jeszcze pokażę Wam małe zakupy z Pepco. Teraz Wam właśnie pokażę to Pepco. Akurat na stoliku, już w dużym pokoju, bo w kuchni poskładałam, zupę już kończę. E, także pierwsza bluza. Strasznie mi się spodobała. E, taka ciemno Yy, niebieska, granatowa prawie. I kosztowała piętnaście złotych. Dalej mamy te rękawiczki, o których wam mówiłam. To są zwykłe takie pluszowe rękawiczki i one są na sznureczku, także dobrze. Czapka to jest ta mm, pepkowa, ta tańsza. W sensie, wiecie, zwykła, że na zmianę. Ona kosztowała też piętnaście złotych. Ma w środku futerko, ale wiecie co, jak tamta miała polar, ale jak miałam rękę włożoną, to ona jest faktycznie o wiele cieplejsza niż tamta. Dalej mamy body. Patrzcie się, jaki już ten Igor jest duży. Jaki Igor już jest duży. Także mamy body. Body, znaczy to jest pajacyk, tak? On nie ma oczywiście nóżek. Ja lubię to bez nóżek. Mm, tylko że ma kaptur. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie na noc. No ale myślę, że nic mu się nie stanie. One kosztowały ile? dwadzieścia pięć? trzydzieści złotych. Ale wzięłam je ze względu na to, że jest na ten zamek. Już mamy jedno, jednego pajacyka właśnie z zamkiem i są najlepsze. A lubię też pajacyki na noc Igorowi obierać, ponieważ nic mu nie wyjdzie, jest cały opatulony jednak chociażby tą odzieżą. Także z Miki. Jeszcze z Pepco Men kupiłam Jarkowi najzwyklejsze e, spodnie dresowe, bo wiecie, on ma tutaj dwie pary, chyba dwie albo trzy, trzy. Czyli dwie takie, co wiecie, też chodzi po polu, bo to jakiś tych firm jego. E, więc kupiłam mu drugie takie, wiecie, co zwykłe do chodzenia po prostu po domu, bo mu ewidentnie brakuje. Nie musi chodzić w tamtych cały czas. Za trzydzieści złotych cały mnie ten mężczyzna dzisiaj kosztował. Także to sobie dokupiłam tak po raz pięćdziesiąty piąty. E, wiecie co, te pojemniki. Ale ja nie wiem, gdzie ja mam pojemniki w ogóle, żadnych plastikowych nie mam. Gdzieś się wybi- wybiły. E, porozdawałam w nich jedzenie i tak do mnie nie wraca, wiecie, i nie mam. I coś tu jeszcze jest. Aha, i wiecie co, kupiłam jeszcze Igusiowi takie mm, buciki zwykłe do chodzenia. E, on wiadomo ma do żłobka swoje trampeczki, e, ale mu dokupiłam do chodzenia po domu. Czasami jest zimno, więc niech pochodzi też po domu. Czy nawet jak jeździ do rodziców, tam jest dużo płytek, paneli, nie ma dywanów, więc żeby mu było ciepło w nóżki. Nie miałam nigdy właśnie takich drugich butów i on tam chodził często w adidasach, więc niech ma takie cieplutkie rekinki do chodzenia. I to w sumie wszystko. E, ja już zupę zrobiłam z kuchni, trochę poukładałam. Za chwilę zacznę ściągać pranie, ale Igor już jedzie. Już widziałam, że już są w Krakowie, więc za chwilę mm, siostra z szwagrem już tu podjadą, także ja już czekam e, na młodego. Zrobiłam specjalnie zupę tak, żeby on był. To ona już się kończy. Chwilę niech się pogotuje i dołożę troszeczkę śmietany, bo to jest akurat taki żurek, wiecie co, zalewajkę zrobiłam w sensie takim, że już jest e, Ziemniaki już są w środku. I stwierdziłam, że dzisiaj nie robię klusek śląskich, bo dzisiaj miały być kluski śląskie z tym sosem, ale ja od jutra je będę robić, bo to i tak dzisiaj się już nie zje. Ja jedyny plus, czekajcie, bo tu mam nawet jeszcze niepościelone. Jedyny plus tej e, choroby to, to jest to, że mi się w ogóle jeść nie chce. Zjadłam tę, tą pół bagietki tej czosnkowej na śniadanie, bo się zmusiłam, bo musiałam zażyć a, antybiotyk. Czekajcie, założę. No widzicie, ja lubię z tym, bo od razu inaczej okno wygląda. Jak jest to tutaj tylko prześcielę tak naprawdę. Kurwa, mnie dzisiaj strasznie, bo ja się źle czuję. Ale wiecie. E, chciałam wam pokazać to, co Igorowi kupiłam. Tą czapkę, wiecie, w... No i... Na... Na czym? Na Instagramie chciałam powiedzieć, nie. E, przez internet. Na Allegro akurat z firmy. Mm, polska firma, polski producent. Igor ma taką czapę. Ona chyba z pięćdziesiąt złotych kosztowały, jeśli chodzi o z dojściem. I tu ma, wiecie, tylko taki o, sznureczek. I ona jest podszyta polarem. I do tego ma komin. Także ma takie czapki. Drugą tą, co widzieliście, na wymianę na tą zimę, <laughs> ponieważ mu głowa urosła. <coughs> Więc biorę się tutaj <coughs> szybko do ułożenia, muszę schować. Takie mieliśmy na Igora urodzinach yy, obrusy czarne. Ale fajnie wyglądały, ja powiem wam szczerze. Pieluszki muszę tam pochować. I zaścielić tutaj łóżko. I tyle, tak powiem wam szczerze, bo nie czuję się dzisiaj. Naprawdę. Jeszcze Igor przyjdzie, to może lepiej to wszystko zniosę, wiecie? No bo już nie będę miała czasu na leżenie i odpoczywanie. Chociażby mi się to jeszcze trochę przydało. No ale jak jestem w domu, no to nie ma powodu, żeby Igor był u rodziców. Też nie chcę tak mamy wykorzystywać. Mama też się źle czuje, tata miał zabieg na nogę. Ma tam dwóch siostrzeńców, którzy latają, także wiecie, Igor się budzi w nocy, więc niech się mama wyśpi. Niech też moi rodzice odpoczną. Będę potrzebować, to wtedy. Teraz ja dam radę. Ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że nie ma co wykorzystywać na, na maksa. Miałam wczoraj taki dzień, że naprawdę, opowiem wam szczerze, nigdzie nie wychodziłam, tylko dzisiaj musiałam lecieć na zakupy rano. Naprawdę nie za bardzo nie zrobiłam w domu, bo odpoczywałam i leżałam. No jeszcze by mi się trochę przydało, ale z Igorem też odpoczywam. Eee, no i tyle. Nie muszę wstawać na szóstą do pracy, więc to już trochę lepiej. Organizm tak trochę, wiecie, się dośpi, no nie? Koniec. Zobaczymy, jak Iguś już będzie. Proszę. Kto do mnie przyjechał? Do mamy? Przyjechałeś do mamy? Co?
Hmm.
Powiedz, nie chcesz jeść zupy?
Zjesz zupę? Co? Igorek? Zjesz zupę? Jakiś tu widzę boom było. Nie gryź. To nie będziesz miał. Daj Pypusie.
Nie.
Nie chcę dać Pypusi. Mama tęskniła.
Baba.
Właśnie. Uważaj, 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 bo tu jest gorące. Nie chcę łyżeczki. Nie. Zrobiłam sobie herbatkę. Nie wiem, czy widać, tu jest imbir. Czemu? Mama to dopiero złożyła. Jego rzeczy, wiecie? Dopiero ci mama spodnie złożyła. Herbatkę z miodem, cytryną i imbirem. Taki chudziutki, <laughs> powiem wam, jest on nie chce jeść. W sensie, on jak nie będzie jadł, to on nie, nie zmusicie w niego. Ja też się w niego na siłę nie wmusza, no bo, no bo po co? O! Jedziesz? O, widzicie? Ubrałam mu te buty, które mu kupiłam. E, byli chwilę właśnie siostra ze szwagrem i Oli, ale poszli, bo jeszcze poszli na Chinkę. Ja nie chciałam Chinki. I muszę chyba dzisiaj, wiecie co, pierwszy raz od jakiegoś czasu zażyć na zatoki. A mnie głowa boli zatokową. A po co ci ta chusteczka? Halo, jedna ci wystarczy. No i po co ci te chusteczki? No. Mamy jeszcze jego torbę, ale powiem wam szczerze, nie mam już dzisiaj siły. Muszę pranie jeszcze ściągnąć, ale to za chwilę, jak sobie zażyję przeciwbólowe, to dopiero. Nie wiem, czy on co, coś tak się źle czuję. Może też przez tą pogodę, bo jest... Nie wiem, czy dziwię. O, widzicie? Ja mi nawet ręcznik powywinęło. Straszny wiatr jest. I taki zachmurany jednak. Dobra, odezwiemy się już potem. Mamy jeszcze póki jest... Strasznie w ogóle jest ciemno. Jest za pięć trzecia. Nie wiem, czy mnie słychać, mam nadzieję. <coughs> Jest za pięć trzecia, jest strasznie ciemno wszędzie w domu. Masakra. Jest, jaśniej jest w telefonie. My właśnie wykorzystujemy chwilę. I drugi raz dajemy ektodozę. Z tego co wiem, nie ma ektodozy nigdzie w żadnej z e, naokoło tutaj aptek. Siostra też patrzyła w Miechowie, nie ma ektodozy do inhalacji. Ja jeszcze mam na szczęście opakowanie, bo kupowałam wcześniej, bo ja zawsze mam ektodozę ze sobą. E, tylko przez to, że teraz tak dzieci chorują bardzo, że nawet miejsca nie ma w szpitalach przez ten R S V. Tak. No to to jest właśnie na płuca, więc wszyscy wykupili ektodozę. Nie ma nigdzie. Także Igor jeszcze ma całe opakowanie e, i my się po prostu inhalujemy. Za chwilę się będziemy oklepywać i mu to wszystko dzięki temu dobrze schodzi. Chociaż tyle. Tak?
No, także muszę kończyć, bo muszę mu baję puścić, bo mu obiecałam.